Gotuj z Gracjanem, gotuj z Gracjanem, gotuj z Gracjanem, la la la. Gotuj z Gracjanem, gotuj z Gracjanem, gotuj z Gracjanem, tra la la. Gotuj z Gracjanem, gotuj z Gracjanem, gotuj z Gracjanem, sha la la. Gotuj z Gracjanem, gotuj z Gracjanem, gotuj z Gracjanem, tra la la. Witam wszystkich, a że idą, idą święta. Idą święta wielkanocne, to na święta upiekę babkę, babkę drożdżową. Babka drożdżowa smaczna jest, a do babki będzie potrzebna mi foremka. Foremka, foremka na babkę, la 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 la. No i oczywiście piekarnik, no i oczywiście piekarnik. A składniki do babki drożdżowej to mleko, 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 drożdże, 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 cukier, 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 jajka, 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 jajka. No i oczywiście mąka, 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 mąka podstawowa. No i oczywiście również Kasia, Kasia, Kasia margaryna. Soli, soli, troszkę soli. No i rodzynki, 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 żeby babka była smaczniejsza. Ale jak ktoś nie lubi rodzynek, nie muszą być. Mleko, och mleko, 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 och mleko, och mleko, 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 mleko pyszne, smaczne jest, mleko pyszne, smaczne jest, mleko, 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 mleko pyszne jest. La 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 la. Umyjemy teraz jajka, umyjemy teraz sobie jajka, jajka do ciasta. La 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 la. La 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 la. Już jajka umyte są, już jajka umyte są. La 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 la. Jajka, jajka, smaczna jajka. Da di da din da di da tan da. Da di da din da di da tan da. A mleko, a mleko, a mleko się gotuje, a mleko, a mleko gotuje się. A teraz foremkę, foremkę smarujemy, smarujemy, smarujemy. A teraz foremkę smarujemy margaryną, margaryną. La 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 la. Hej, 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 hej. Foremka jest posmarowana już, foremka jest posmarowana.
Foremka jest posmarowana. Hej, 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 mleko już gotuje się. Hej, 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 mleko już gotuje się. La, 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 mleko już gotuje się. Din, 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 mleko jest już ugotowane. Już mleko, już mleko ostudziło się. Już mleko, już mleko ostudziło się. La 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 la. A do mleka dajemy drożdże, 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 drożdże. La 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 la. Drożdże, drożdże kruszymy. Drożdże, drożdże kruszymy. La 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 la. A teraz troszkę cukru. Troszkę cukru dajemy. Troszkę cukru dajemy. Troszkę, troszkę dajemy cukru. No i mieszamy, mieszamy. No i mieszamy, mieszamy. No i mieszamy, mieszamy. I to będzie tak zwana rozczynka. No i dajemy teraz mąkę. Mąkę, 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 mąkę. Mąkę dajemy, mąkę. La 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 mąkę. Mąkę, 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 mąkę. I mieszamy, i mieszamy, i mieszamy. I mieszamy, i mieszamy, i mieszamy. Już jest zamieszane. La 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 la. La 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 la. Takie po prostu ciasto. La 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 la. Takie bardzo rzadkie ciasto. To jest rozczynka, rozczynka. No i ważne, żeby to było oczywiście ciepłe. Wtedy wyrośnie. La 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 la.
I tu jest rozczynka, rozczynka pięknie rośnie. La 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 la. La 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 la.
Roszczynka pięknie rośnie, a w międzyczasie można margarynę roztopić. A w międzyczasie można margarynę roztopić.
Już margaryna roztapia się, już margaryna roztapia się. La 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 la. La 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 la.
A roszczynka rośnie pięknie, a roszczynka rośnie pięknie. La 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 la. Roszczynka pięknie wyrosła, więc teraz zamieszamy ciasto. Zamieszamy, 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 zamieszamy. Ciasto, ciasto zamieszamy, zamieszamy ciasto, ciasto. Hej, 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 la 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 la. Hej, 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 la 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 la.
La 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 la. Hej, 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 la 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 la. Mleko, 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 mleko.
La la la.
No i to oczywiście cukier. Cukier, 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 cukier. No i jajka. Jajka, jajka wbijamy. Jajka, jajka wbijamy. Jajka, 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 jajka. Jajka, jajka wbijamy. La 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 la. A teraz mieszamy, mieszamy. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. Dokładnie, dokładnie mieszamy.
La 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 la.
Hej, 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 la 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 la. Hej, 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 la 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 la. Hej, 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 la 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 la. Hej, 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 la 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 la.
I mieszamy.
I dajemy troszkę soli. Niedużo, niedużo, niedużo. Troszeczkę, troszeczkę soli. Niedużo, niedużo, niedużo. Troszeczkę, troszeczkę soli. La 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 la. A teraz dajemy co? A teraz dajemy margarynę. Margarynę dajemy. Margarynę wlewamy. Och, och, och. A teraz rodzynki. Rodzynki, rodzynki, rodzynki. Rodzynki, rodzynki, rodzynki. Rodzynki, rodzynki, rodzynki. Rodzynki, rodzynki dajemy. Rodzynki, rodzynki dajemy.
I już ciasto, ciasto jest. I już ciasto, ciasto jest. Ciasto drożdżowe na babkę drożdżową. Ciasto drożdżowe na babkę drożdżową.
No a teraz dajemy ciasto do foremki. Do foremki, do foremki. Do foremki, do foremki.
Już rośnie, już rośnie, pięknie ciasto. Już rośnie, już rośnie, pięknie ciasto. A piekarnik grzeje się, a piekarnik grzeje się.
A babka piecze się, a babka piecze się, a babka się piecze, a babka się piecze. A teraz zobaczymy, czy babka jest upieczona, czy babka jest upieczona. Zobaczymy. La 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 la. Babka, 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 babka na święta. Babka, babka, babka na święta. Już prawie jest upieczona, już prawie jest upieczona. La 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 la. Tra la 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 la. Babka, babka na święta. Babka, babka super jest.
La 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 tra la la babeczka, świąteczna, świąteczna babeczka. I teraz trzeba ją wybić, i teraz trzeba postukać, jak nie chce wyjść.
Trzeba wybić.
Jak nie chce wyjść, trzeba ją postukać, trzeba mocno postukać.
I tą babkę można oczywiście posypać na przykład cukrem pudrem, albo polać lukrem, albo czekoladą pomalować. Ja, jako że Się odchudzam, to nie będę ją niczym ani sypać, ani lukrować, ani czekoladować, tylko taką ją zjem. Życzę wszystkim udanych świąt i pysznej babki wielkanocnej. Na razie, cześć, papa. La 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 la. Babka, babka, pyszna babka, babka, babka na święta.